Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj z gabinetu starosty głubczyckiego, pana Piotra Soczyńskiego. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Panie starosto, jak wiadomo, rok 2020 dobiega końca. Spotkaliśmy się, żeby porozmawiać o budżecie właśnie za ten miniony 2000, czy mijający 2020 rok. Czy może pan nam przypomnieć, jaki był wysoki ten budżet i jakie były plany i czy wszystko udało się wykonać w tym roku 2020?
Przede wszystkim to nie był łatwy rok. Budżet na poziomie 82 milionów złotych, ale to nie było najważniejsze. Sytuacja, jaka nas spotkała w roku 2020, to przede wszystkim COVID i praktycznie cały rok poświęcony był dostosowania się do warunków, które niestety ale nas spotkały. Do tego w połowie roku przydarzyła nam się również powódź, więc nie był to łatwy rok.
Tak jak pan powiedział, rok nie był łatwy, ale pewne plany, pewne zamierzenia na ten rok 2020 starostwo i zarząd miały. Czy może pan nam przypomnieć właśnie, jakie były to plany i co zostało wykonane z tych grubszych inwestycji?
To przede wszystkim staraliśmy się, i taki plan też przyjęliśmy, staraliśmy się mocno wspierać szpital. W roku 2020 z budżetu powiatu do szpitala wpłynęło 2 miliony, prawie 2 miliony 300 tysięcy złotych, więc są to bardzo duże środki. W tym roku w szpitalu wymieniliśmy tomograf. Mamy od tego roku nowy tomograf. No i przy sytuacji covidowej praktycznie każdy dzień w szpitalu był inny i wymagał od nas zupełnie innych działań, włącznie z tym, że musieliśmy przebudować część oddziału wewnętrznego na potrzeby covidowe, jak również zmodernizować całą instalację tlenową z wybudowaniem nowego zbiornika tlenu dla tego oddziału, więc tutaj dosyć duże działania były właśnie kierowane w szpitalu na sytuację covidową. Jeżeli chodzi o inne działania, rozpoczęliśmy też w tym roku termomodernizację specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, inwestycja za prawie 2,5 miliona złotych, jak również Rozpoczęliśmy modernizację budynku Domu Pomocy Społecznej w Branicach i podobna kwota tej inwestycji, więc działo się kilka takich ciekawych rzeczy, jeżeli chodzi o modernizację budynków. Wykonaliśmy również kilka dokumentacji technicznych dla dróg, po to, aby przygotować się na rok 2021 i kilka dróg zostanie zmodernizowanych w roku 2021. Ciekawą rzeczą też jest to, że w tym roku staliśmy się właścicielem dawnej linii Krnów-Głubczyce. Jest to linia, która już nie funkcjonuje, została w latach poprzednich przez PKP zdemontowana, natomiast staraliśmy się o to, aby przejąć ten odcinek, by w przyszłości, kiedy będą tylko możliwości finansowe, wybudować tam ścieżkę rowerowo-pieszą. Mam nadzieję, że ta inwestycja w przyszłości na pewno posłuży nie tylko mieszkańcom gminy Głubczyce, ale też będzie dalszym ciągiem dla rozwoju na innych gminach naszego powiatu, dla turystyki pieszo-rowerowej.
Ja wejdę panu w słowo tutaj z tą drogą, z tą ścieżką pieszo-rowerową właśnie Głubczyce-Piotrowice, bo nie ukrywam, że w telewizji Pogranicze był taki materiał, ukazał się taki materiał, taki reportaż odnośnie właśnie przejęcia tej trasy rowerowej i powiem panu, że my jako, czy ja jako telewizja Pogranicze mam mnóstwo pytań od mieszkańców Głubczyc, że pytają, kiedy się zacznie budowa tej trasy, a tym bardziej, że i porównują mi tą trasę pytający z trasą, jaka się teraz chyba została już otwarta w tym roku w Reńskiej Wsi. Trasa, która biegła właśnie też linią, była linia kolejowa, a w tej chwili jest ta ścieżka pieszo-rowerowa. No piękna rzecz. I ludzie to pytują, kiedy to ruszy.
Trudno powiedzieć, kiedy to ruszy. Na pewno nie jest to temat pilny, jeżeli chodzi o środki inwestycyjne i możliwości budżetu powiatu, bo mamy sprawy drogowe dosyć trudne i mamy kilka dróg w powiecie, które wymagają pilnych remontów. Natomiast jeżeli będzie tylko taka możliwość i nabór środków zewnętrznych będzie kierowany na rozwój turystyki pieszo-rowerowej, to będziemy chcieli aplikować o takie środki i ten odcinek zmodernizować. Jest w pewnym momencie tej trasy dosyć poważny kłopot. Jest to skrzyżowanie z drogą krajową i wspólnie z drogą krajową będziemy szukali rozwiązania, wspólnie z Dyrekcją Generalną Dróg Krajowych.
Mówi pan o tym miejscu, gdzie był wiadukt kolejowy.
Dokładnie tak. Będziemy szukali rozwiązania dla dla tego skrzyżowania. I to będzie najtrudniejszy moment, bo tutaj już dwa podmioty, i powiat głubczycki, i Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych, no to są dwie niezależne instytucje od siebie i trzeba będzie się w jakiś sposób porozumieć. Ciekawym tematem też, jaki pojawił się na początku roku, była reaktywacja linii kolejowej Racibórz-Racławice Śląskie. Złożyliśmy wspólnie ze wszystkimi samorządami, przez których ta linia kolejowa teren przebiega, złożyliśmy taki wniosek do Funduszu Połączeń Kolejowych. Przez pierwszy etap przeszliśmy, natomiast cały czas warunkiem dla nas przystąpienia do tego programu było to, abyśmy uzyskali praktycznie 100% dofinansowanie zewnętrzne. Fundusz Kolejowy przewiduje dofinansowanie na poziomie 85%. Przy kalkulacjach różnych, jakie dzisiaj są dotyczące modernizacji tej linii, a wahają się one od 380 milionów nawet do 700, 15% udział własny samorządów byłby nie do udźwignięcia i ta inwestycja na pewno będzie stała pod dużym znakiem zapytania, jeżeli chodzi o realizację, bo potrzeba dodatkowo znaleźć w okolicach 70 do 100 milionów na wkład własny, które by pochodziły z zewnętrznych środków, bo nie wszystkie samorządy stać na to, aby ze swojego budżetu przeznaczyć 10 milionów złotych każdy samorząd na to, aby zainwestować w linię kolejową, bo potrzeby każdy samorząd ma różne i nie każda miejscowość czy nie każda wioska leży na przebiegu tej linii, więc tutaj społeczeństwo też różnie podchodzi do tego tematu, jeżeli chodzi o partycypowanie w kosztach przez samorządy. Każdy chciałby mieć nową drogę, a niekoniecznie linię kolejową. Więc to jest dosyć trudny temat. Jeżeli nie będzie takiego wsparcia na poziomie do 100%, ta inwestycja na pewno będzie stała pod dużym znakiem zapytania.
Mówi pan tutaj o 10 milionach, czyli 10 milionów starostwo głubczyckie, 10 milionów gmina Głubczyce, 10 milionów starostwo Prudnik i tak dalej. To jest tak to wygląda.
Dokładnie tak. Gmina Baborów, gmina Piotrowice Wielkie, gmina Racibórz, czy miasto Racibórz, powiat raciborski.
Baborów.
Więc to są trudne tematy, finansowe przede wszystkim, bo każdy samorząd ma wiele zadań i choćby w przypadku tych mniejszych gmin nie są to tak małe środki, a wręcz przeciwnie, są to środki, które dla nich są zbyt duże do udźwignięcia przez budżety i ich decyzje mogą zaważyć na tym, czy ta linia będzie powstawała.
No ja tylko powiem przede wszystkim też Państwu, że rozmawiając z burmistrzami innych gmin i rozpatrując pieniądze, jakie im zostają po wydaniu tych tak zwanych, nazwijmy je, znaczonych pieniędzy, no to faktycznie te gminy czy te samorządy no nie mają czym zaszaleć. Jeżeli im zostaje w granicach od 2 góra do 5 milionów, to już są bardzo szczęśliwi, a tutaj 10 milionów trzeba wyłożyć tylko na jedną inwestycję, no to wtedy nic się nie dzieje, a jeszcze kredyt trzeba wziąć, żeby te 10 milionów wyłożyć na tą kolej.
Dokładnie tak. To są poważne pieniądze.
Panie starosto, no więc jeszcze tylko, żeby pan podsumował, czy uważa pan ten trudny rok, tak jak pan zaznaczył na samym początku 2020, za rok, no powiedzmy to, udany, że jeżeli chodzi o realizację tego budżetu na rok 2020, czy raczej jest pan niezadowolony z tego?
Pod kątem finansowym nie można nic sobie zarzucić, czy temu budżetowi nie można nic zarzucić, natomiast sam rok był bardzo trudny, nie tylko dla budżetu powiatu, ale dla wszystkich jednostek, dla wszystkich naszych mieszkańców, którzy musieli zmierzyć się z sytuacją pandemiczną. I to każdy obszar został dotknięty. Pracownicy PKS-u ponosili koszty, bo ratowali też częściowo spółkę. Jeżeli PKS w roku 2019 kończył na plusie ponad 300 tysiącami złotych wynik finansowy, a w tym roku mieliśmy poważne problemy, to pokazuje, że to nie tylko budżet powiatu, ale każdy obszar. Czy to DPS-y, gdzie pracownicy na 14-dniowy okres szli do pracy i zostali w miejscu pracy przez 2 tygodnie. To są wyrzeczenia. Każdy jeden mieszkaniec naszego powiatu, czy to piekarz, cukiernik, sprzedawca, kierowca, każdy mierzył się z COVID-em na swój sposób, ale optymistyczną rzeczą tego roku jest to, że my jako społeczeństwo potrafiliśmy przede wszystkim się zintegrować, pomóc drugiemu człowiekowi. Takie ruchy, jakie powstawały społeczne i wolontariackie na naszym terenie, napawają wielkim optymizmem i widać, że z wieloma osobami naprawdę wiele można zdziałać i za to im bardzo serdecznie dziękuję.
Czyli podsumowując, to można powiedzieć, że ten rok 2020 był takim rokiem sprawdzającym. Z jednej strony były wielkie kłopoty, przede wszystkim wielkie kłopoty finansowe, żeby utrzymać te firmy, które są, a z drugiej strony no, pokazały, że jednak my jako społeczeństwo potrafimy się zintegrować, potrafimy jeden drugiemu pomóc.
Dokładnie tak i to jest optymistyczne.
Panie starosto, kończymy sprawę roku 2020, bo to zostało nam kilkanaście, może kilkadziesiąt godzin do jego zakończenia. Wchodzimy już praktycznie w nowy 2021 rok. Z tego co wiem, bo byłem, słyszałem, widziałem na sesji, nasi telewizowie również, ten budżet jest sporym budżetem, są spore wyzwania. Jak pan się zapatruje właśnie na ten nowy budżet 2021 roku? Co planujecie?
Budżet roku 2021 to 93 miliony, więc jest to dosyć duży budżet. Prawie 20 milionów inwestycji, dokończenie modernizacji Domu Pomocy Społecznej filia Branice, dokończenie modernizacji do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego. Plany mamy również takie, aby w przyszłości przenieść Wydział Komunikacji do budynku Starostwa Powiatowego przy ulicy Kochanowskiego i również mamy dokumentację na modernizację całego obiektu. Jeżeli tylko pojawią się środki, będziemy chcieli zrealizować tą inwestycję po to, aby w jednym miejscu można było załatwić praktycznie wszystko związane z działalnością powiatu. Ze spraw drogowych to przede wszystkim modernizacja drogi Lewice-Michałkowice, Klisino-Pomorzowiczki. To są dwa duże projekty. Do tego mamy kilka innych, mniejszych projektów, kilka chodników. W ubiegłym roku również udało nam się zrealizować wspólnie z gminą Branice chodnik, zbudować chodnik w miejscowości Dzbańce, jak również z gminą Głubczyce w miejscowości Gołuszowice taki chodnik powstał. Plany są na modernizację drogi gołuszowickiej w miejscowości Gołuszowice, więc tych obszarów drogowych jest kilka. Kilka dokumentacji, które mamy w planie w Lubotyniu, w Kietrzu i w kilku jeszcze innych miejscach jest ich sporo, więc myślę, że ten budżet inwestycyjny prawie 20 milionów zadowoli kilka gmin na pewno. Zdaję sobie sprawę też z tego, że potrzeby są dużo większe. Dzisiaj takie nasze możliwości są. W poprzednich latach nie zaciągaliśmy żadnych zobowiązań kredytowych, staraliśmy się spłacać kredyty, które mieliśmy z lat poprzednich, po to, aby teraz móc w przypadku środków zewnętrznych taką możliwość kredytowania sobie zapewnić. Jeżeli będą tylko środki zewnętrzne do pozyskania, będziemy próbowali wkład własny wypełnić środkami pochodzącymi z kredytu i z budżetu powiatu, który mamy również przygotowany na takie sytuacje.
Panie starosto, zapytam pana jeszcze o jedną rzecz, bo tutaj ludzie też pytają i to są też no, praktycznie ci sami ludzie, którzy są zainteresowani tą ścieżką pieszo-rowerową Głubczyce, Pietrowice. Czy będzie w tym roku robiona jakaś modernizacja i coś, jeżeli chodzi o naszą tą betonówkę Gazowice, Aleja Lipowa?
Mamy w planie wykonanie dokumentacji technicznej na odcinek od Gołuszowic do Zawiszyc, więc praktycznie cała ta obwodnica, taka mała obwodnica Głubczyc betonowa, która jest. Chcielibyśmy wykonać dokumentację i jeżeli będą tylko możliwości pozyskania środków zewnętrznych, na pewno będziemy chcieli zrealizować w tym odcinku, w tym przebiegu drogi również i szlak pieszo-rowerowy, bo widać, że tutaj potrzeby są dosyć duże i powstałaby pętla wokół miasta dla tych, którzy ten rodzaj rekreacji uprawiają, więc to jest dosyć istotny obszar i my też to widzimy doskonale, więc jeżeli tylko będą środki, będziemy chcieli po nie sięgnąć. Dokumentacja w roku 2021 na tą drogę będzie robiona. Jeżeli chodzi o linię kolejową, no tutaj będziemy musieli poczekać, dlatego że to jest bardzo długi odcinek i koszt wykonania dokumentacji jest znaczny. To nie jest prosta sprawa, dlatego tutaj będziemy bardzo ostrożnie postępowali, bo wydanie 0,5 miliona złotych na dokumentację to są poważne środki, a takie środki w przypadku dokumentacji są szacowane na jej wykonanie, więc no, będziemy bardzo ostrożni pod tym kątem, niemniej jednak obserwujemy i chcielibyśmy realizować tą inwestycję, bo jest ona na pewno potrzebna.
Tutaj jeszcze zapytam, żeby było jasne, że rok 2021 i trasa Gołoszowice-Zawiszyce to jest zrobienie tylko i wyłącznie dokumentacji. Tu nie mamy co liczyć na to, że roboty jakiekolwiek się zaczną.
Na pewno nie, dlatego że wykonanie dokumentacji to jest prawie pół roku czasu, który będzie potrzebny na jej wykonanie. Jeżeli będą nabory w drugiej połowie roku 2021, na pewno będziemy chcieli aplikować o te środki. Musimy też mieć świadomość tego, że tak naprawdę ta droga będzie musiała przejść gruntowny remont. To nie będzie tylko położenie asfaltu na płytach betonowych, które są mocno zdewastowane i klawiszują, więc żaden wykonawca raczej w tym kierunku, ani inżynier, który będzie wykonywał projekt, nie będzie chciał skorzystać z tych płyt i myślę, że będzie musiało się to wiązać z rozbiórką istniejącej drogi.
Panie starosto, sprawę drogi Gazowice-Zawiszyce, no, żeśmy wyjaśnili sobie, że to tylko dokumentacja. A co jeszcze w roku 2021 z tych, mówię, ważniejszych inwestycji, grubszych?
Myślę, że o inwestycjach już praktycznie wszystko powiedziałem, natomiast mamy plan również na wzmocnienie taboru w naszym szpitalu i chcielibyśmy wymienić jedną karetkę. Aplikujemy o takie rozwiązanie, abyśmy uzyskali taką jedną karetkę. Jesteśmy już na liście, więc mam nadzieję, że w roku 2021 sprzęt, który będzie służył do transportu naszych mieszkańców w przypadkach nagłych potrzeb zdrowotnych, będzie na bardzo wysokim poziomie. Rok 2021 to przede wszystkim nasze zachowanie społeczne i tutaj również chciałbym zaapelować do wszystkich Państwa za pośrednictwem naszej telewizji, abyście pomyśleli o tym, aby się zaszczepić. Ja na pewno to zrobię, moja rodzina również. Myślę, że powinniśmy przeanalizować, co jest ważniejsze, czy balansowanie na granicy ryzyka i nieszczepienie się, czy zaszczepić się i wygrać bitwę z COVID-em, bo tylko dzięki szczepieniu możemy wrócić do normalności. W latach 80., 70. szczepionki były produkowane w zupełnie innych warunkach i każdy z nas szczepił się na odrę, świnkę, różyczkę i inne choroby, więc myślę, że dzisiaj ten postęp technologiczny jest tak duży, że niebezpieczeństwo, jakie mogą wywołać te nowe szczepionki, może być znikome, a jednak kładąc na szali nasze zdrowie i życie, warto wybrać chyba szczepionkę. Ja takiego wyboru dokonałem i w pierwszym możliwym terminie, kiedy będę mógł skorzystać z tej możliwości, na pewno to zrobię.
Tutaj myślę, że warto byłoby jeszcze wspomnieć o tym, że z dniem dzisiejszym bodajże nasz głubczycki szpital zaczął już pierwsze szczepienia.
Tak, dokładnie. Od dzisiaj rozpoczęły się szczepienia. Mam nadzieję, że przebiegną sprawnie, bez powikłań. Mam nadzieję, że jak największa grupa naszych mieszkańców dokona tego wyboru, bo szczepiąc się dajemy sobie na pewno większe bezpieczeństwo niż nie szczepiąc się. Myślę, że to będzie dobry krok. Przede wszystkim w nowym roku życzę Państwu zdrowia, abyśmy przez rok 2021 w komplecie mogli spokojnie przeżyć i abyśmy wrócili do normalności jak najszybciej, bo chyba każdy z nas już jest zmęczony ciągłą izolacją, noszeniem maseczek.
A jednak każdy miałby też ochotę, by wakacje, które chciałby sobie zaplanować, mógł spędzić z rodziną bezpiecznie.
A ja obiecuję Państwu, że zaraz po tym spotkaniu ze starostą wyemituję program z panem dyrektorem naszego szpitala, panem Adamem Jakubowskim, który powie nam dokładnie, gdzie, kto i kiedy może się zaszczepić tutaj u nas w Głubczycach. Drodzy Państwo, ja również żegnam się z Państwem i korzystając z tej okazji, że jestem u Państwa w domach, chciałem Państwu pożyczyć szczęśliwego nowego 2021 roku, oby ten rok był lepszy niż ten rok mijający 2020. No i obyśmy się przede wszystkim wszyscy pozbyli tego COVID-a. Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję Panu, Panie Starosto.
Dziękuję bardzo. Zdrowia życzę, wszystkiego dobrego.
Szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia. Żegnam się z Państwem.